Cześć! Z tej strony Multi i dziś witam was w kolejnym newsie z gry World of Tanks. Tym razem pogadamy sobie m.in. o niemieckim czołgu lekkim drugiego poziomu MKA, który będzie zapewne prezentem noworocznym dla graczy. Teraz pewnie część z was zareaguje w ten sposób. Serio? Drugi tier? Czy oni mają naprawdę pojęcie, że to nie da się tym w ogóle grać, że to jest złom, że to jest szrot? Co to w ogóle ma być? Po cholerę dawać taki złom dla graczy. Ja rozumiem waszą irytację. Też nie jestem do końca zadowolony z tego, że planowany jest, bo to jest tylko przypuszczalnie, planowany jest drugi poziom, chociaż mogli dać trzeci, prawda? No ale jest jak jest. Przynajmniej dają za darmo. Zapewne zdobędziemy go za zalogowanie do gry albo też rozegranie jednej prostej bitwy, więc jego zdobycie nie powinno być większym wyzwaniem. Teraz zobaczmy, co tutaj napisano. Czołg premium, drugi poziom, lekki. Teoretycznie miał to być czołg średni dla innych krajów, ale według gry i jej oznaczy będzie to light. No i to, co jest tutaj istotne według mnie, to to, że jeżeli to jest premka, to tak naprawdę nie ma opcji, aby to nie był prezent, bo mało jest w tym momencie dodawanych niskich tierów, które nie są prezentami, zwykle są prezentami, także to tutaj stawia go w świetle typowej nagrody. Co z parametrami? HP ma 200, moc silnika 200 koni, kurde, 200, 200, ha, ha, ha. Masa 12 ton i to daje nam, słuchajcie, moc na tonę 16,5 konia. To na pewno nie jest dużo dla czołgu lekkiego. Maksymalna prędkość 40 na godzinę, tutaj już jest zdecydowanie lepiej. Obrót jest szybki, czy to kadłuba, czy to wieży. Opory dla gruntu niskie. Zasięg widzenia 320 metrów, pancerza no, chyba za dużo nie będzie. To znaczy, jakieś tam te magazynki pam param pam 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 będą się odbijać, ale no wiadomo, 25 mm pod kątem prostym tutaj widzę, no to raczej nie będzie większy problem. Działo to 45, która ma, słuchajcie, 55 uszkodzeń i 50 penetracji na amunicji podstawowej. To już źle nie jest i na pewno to działo coś tam przebić będzie mogło. Do tego opuszczanie armaty minus 10 stopni, czas celowania stosunkowo krótki, celność gorsza, no i czas przodowania 3,5 sekundy, powiedzmy tak, z lepszą już załogą. Załoga czteroosobowa. Tu są jeszcze informacje o rozrzucie, o kamuflażu, no ale zbytnio mnie to szczerze nie interesuje, bo <clears throat> no, na tych tierach no, trudno, aby pojazd miał fatalny kamuflaż, to zresztą light. Bardziej istotna jest amunicja, zobaczcie. Dwa razy pociski przeciwpancerne i raz haki, czyli nie APCR-y, przeciwpancerne.
Jak oceniam ten pojazd? Wydaje mi się, że to nie będzie nic specjalnego, jakiś taki Panzer 2 Premium, coś w ten deseń. Raczej nie powiedziałbym, że jest się z czego cieszyć. Na pewno kolejny pojazd niemiecki na tym tierze nie jest potrzebny, mogli dać innej nacji, prawda? Bo są nacje, które nie mają wiele premek na drugim, trzecim poziomie. Lecimy dalej i tutaj pojawia się informacja już mega ciekawa. A jest to, słuchajcie, news o pojeździe nowym, premium, który trafi do sprzedaży już jutro i będzie dostępny do 9 października. Mówi się o tym, że teraz jest w randomkach dużo kanonen jak pancerów 105, więc przypuszczalnie no, wydaje się to najbardziej prawdopodobny scenariusz. Poza tym zauważmy, że jest tutaj również wzmianka o evencie halloweenowym, czyli coś tam się szykuje. Od 18 do 22 października ma być halloweenowe wydarzenie, czyli przypuszczalnie tutaj będą jakieś może zniżki, może jakiś event w grze, jakiś tryb. Na pewno nie spodziewałbym się Lewiatana, jego raczej w tym roku nie będzie. Co mamy dalej? Panhard EBR-75. Co to jest? To jest, słuchajcie, ten pojazd kołowy 8 poziomu, który do tej pory był głównie omawiany przez nas, społeczność. Teraz pojawiły się nowe informacje. Otóż mamy od teraz charakterystyki techniczne jak maksymalny kąt skrętu kół, przełączanie na tryb normalny miejski i przełączanie na tryb szybki zwiadowczy. Czyli ważne jest, aby te tryby regularnie zmieniać i dostosować się do po prostu sytuacji. Co więcej, pamiętajmy o tym, że pojazd ten miał mieć w założeniu słabe wyposażenie. Ja tak sobie teraz przeglądam tego screena i powiem wam, że nie wygląda to aż tak źle. Tutaj macie napisane, jaka jest jakby siła ognia działa, prawda, według tej porównywarki. No i chyba jasno wynika z tego, że nie jest bardzo źle. 256 punktów, LC Even ma 153, ten ma 317, ten ma 279. Wydawało mi się, że te pojazdy będą gorzej uzbrojone, a tu się okazuje, że penetracji to nie ma jakoś tam bardzo, bardzo mało, 180, te mają porównywalnie. Do tego zobaczcie, DPM, uszkodzenia na minutę są no troszkę słabsze niż w Bulldogu, no i te 92 to na pewno, no ale to jest pojazd kołowy. Poza tym mamy dobrą celność, króciutki czas celowania, no są na pewno zalety, jest magazynek tutaj jeszcze. Na pewno nie wynika z tego, że pojazd ten jest od razu spisany na straty. Tu gdzie jest gorzej, no to na pewno HP, prawda? To jest jedna z takich poważniejszych wad. Poza tym Kamuflaż nie jest aż jakiś tam mega kosmiczny. Można powiedzieć, że jest dobry, no bo lepszy niż w T92 i w niemieckim Bulldogu, ale no tylko delikatnie, prawda? I największa wada, zasięg widzenia 310 metrów. Ja wiem, że ten pojazd ma podjeżdżać na blisko, ale z taką pulą HP dwa dobre strzały i go nie ma na dziesiątkach, jeden strzał i go może nie być z HK. A to już jest coś poważnego. Na koniec zostały nam, słuchajcie, trzy informacje, które jeśli ja mam oceniać, no nie są już tak ciekawe, szczególnie pozytywne, korzystne dla graczy. Jest to, słuchajcie, kupon cashback, który sprawia, że za wydane 90 zł dostaniecie z powrotem prawie 900 zł. 900 sztuk złota. No to jest dobry deal. No średnio, no to tak jakby porównywać teraz opcję dostania czołgu premium za darmo, opcję kupna premki za 6 zł, do tego, no to słabo, słabo to wypada słabo, no ale jest to kolejna oferta specjalna dla graczy za osiągnięcie epickiego medalu. <laughs> Masakra. Na pewno dużo gorsza oferta. Co poza tym, słuchajcie, chcę powiedzieć, że mamy teraz wierzchołek drzewa na obiekta 705 i pytacie się mnie, czy warto robić tą linię. Ja osobiście uważam, że jeżeli macie mało dyszek, to szkoda czasu na te konkretne pojazdy. W moim przekonaniu po prostu się nie opłaca. Nie są aż tak dobre jak te zwrotne radzieckie w linii do 277. No ale jeżeli ktoś ma dużo dyszek, no to czemu nie? Coś wbijać w końcu musi. Na koniec jeszcze wspomnę, że STG jest w sklepie, ale również uprzedzam, że nie jest to na pewno pojazd warty swojej ceny, jest drogi, a nie oferuje na pewno aż tak dużo, aby tyle kosztował. Powinien kosztować około 110 zł, 120, a tutaj cena jest troszeczkę z dupy. Za wysoka co do jakości maszyny, bo jakościowo źle nie wypada, broń Boże. No i cóż, to tyle w tym krótkim newsie. Niedługo materiał o tym, co będzie grane na kanale z okazji 200 tysięcy subów, bo mam już listę nagród dla Was, ale to w oddzielnym filmie. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia. Cześć!